Siema Wardzina, znajdujemy się gdzieś w stanie Nowy Jork. A jakbyś nie widział, to jest wodospad. <laughs> Tam płynie sobie a rzeka. Coś jej nie widać. Zaraz. Rzeka, rzeka, rzeka. Jest i rzeka. No i co? Prezenta trzeba, trzeba ci dać. No jak to tak? Wrócić do Polski bez prezentu? Więc schodzę do jaskini i szukam dla ciebie prezentu. Weźmy na przykład a sobie za cel bardzo piękny kamień. Trzeba trochę powybierać. Jest.
Like I was blown away when we went to.
Jest to kamień z jaskini. Specjalnie dla ciebie. Tada. Pozdro sześćset.